Maleńki Jezu, zostań tu. Ja słyszę. Jak dla ciebie jest dobre, ja się słyszę i gitary i... Ja tu może być, dla mnie może nawet być więcej. Ja słyszę both. Nie, nie, ja słyszę both, ja słyszę gitary wyraźnie.
Witam ojcze Bogdanie.
E, tak, szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże. E, W Arktyce jakie instrumenty były? Ojciec grał na czymś?
E, bęben. I na lodzie.
Bęben, tak?
Znaczy grałem, nie, grałem na lodzie na bębnie.
Gra się na lodzie?
<laughs> także, także to były te tradycyjne tylko, ale taki inny bębenek, którego my tu nie znamy.
<laughs> A
Poza tym innych nie było i sam głos, i same odgłosy, jakie człowiek może wydobyć.
no właśnie to jest takie, czy to, to jest ten throat singing?
Ja throat singing, ja throat singing as well. I tam jeszcze inne techniki i metody, ale głównie i to się z tańcem, z tańcem się dołączyło.
Kiedy się, kiedy się śpiewa? Śpiewa się podczas mszy, śpiewa się podczas...
Normalnie liturgia jest tak, jak u nas się śpiewa w tych samych częściach, ale to jest wzięte z liturgii rzymskiej. Oni, gdy używali ten instrument bęben i te głosy, te różne swoje tańce, to gdy się gromadzili na jakichś spotkaniach czy wieczorami, na ogół myśliwi opowiadali swoje historie, czy mama opowiadała swoje historie w tej piosence i generalnie te pieśni ich nazywały się Ajaja Song, bo tam był cały czas taki refren, który nie miał takich słów, ale był czymś jak takie nasze murmarando, tylko oni śpiewali ajaja, ajaja, ajaja.
Hmm.
I potem na różne to melodie, to był taki uzupełniający refren, a potem była cała historia w każdej pieśni myśliwego, czy mamy, czy kogokolwiek. A w kościele to już potem przeszło z wielu pieśni francuskich, były tłumaczone, te nasze i łacińskie niektóre, i na początku Inuici, Eskimosi śpiewali po łacinie przed soborem jeszcze, to co mogli, misjonarze uczyli. No a teraz już jest podobnie, ale te ich tradycyjne to w większości dalej wykorzystują dla ich różnych uroczystości, spotkań, przeżywania czasu razem.
Ojcze proboszczu, jak to odmieniło ojca, ten pobyt tam?
O, jak to odmieniło, to się na sądzie ostatecznym dowiem, <laughs> ale pewnie na mnie miało bardzo wielki wpływ.
Ale jak to ojciec czuje?
Ja czuję się jako błogosławieństwo Boże i doświadczenie wiary bardzo wyjątkowe, kochane, choć był taki czas też, że człowiek musi wejść w to, uczyć się, poznawać rzeczy, które może nie są takie nam łatwe, od razu przychodzące, jak język, jak kultura, ale ja zawsze widzę to jako wielkie błogosławieństwo.
A jaki jest stosunek ich do Polaków, do księży Polaków?
O, to znaczy oni tak za dużo Polaków nie znają, ja to mówię, jak tak już teraz bardziej kojarzą, że jest taki kraj, Polska, wcześniej byli związani głównie z misjonarzami francuskimi albo z Quebec, ale teraz może taką powiem historyjkę, którą opowiadałem niedawno, że jak przyszliśmy my Polacy w latach dziewięćdziesiątych, paru z nas, to wiedzieli, że księża, kapłani, może i ze zgromadzenia oblatów, ale o takim kraju za bardzo nie słyszeli, bo słyszeli o Jan Paweł drugi był dla nich, ale go nie kojarzyli z Polską, tylko kojarzyli go z głową Kościoła.
Czy to jest tak? Właśnie. Ale trochę tam księży jest. A Jan Paweł drugi?
My mamy inne perspektywy, oczywiście znali go, ale wtedy się spytali, jak to jest, że wy teraz Polacy przyjeżdżacie, a ja mówię, no bo my jesteśmy stworzeni do Arktyki. My jesteśmy Polacy, czyli Poles, a tu jesteśmy North Poles, także bliżej zimnego kraju, ale też ciepłego serca i miłości Chrystusa nie można być. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam, bo za chwilę mamy występ, koncert, ale też takie wspólne śpiewanie z naszym zespołem Radość, Joy. Pozdrawiam, niech was Bóg prowadzi, błogosławi, a dzisiaj niedziela Słowa Bożego. Pamiętajcie, że Słowo Boże żywe i skuteczne zawsze jest z nami, prowadzi nas, abyśmy nie zapomnieli, jak Bóg stał się blisko nas, gdy Słowo stało się ciałem. Pozdrawiam z Bogiem i dziękuję za wywiad.
Bóg zapłać.
Wszystkiego dobrego.